Piasek w końcu przedstawił partnera. Oto Kacper. Andrzej Piaseczny pokazał zdjęcie. Andrzej Piaseczny, czyli popularny Piasek, niezbyt chętnie opowiada o swoim życiu prywatnym. Co prawda zdecydował się na coming out i ujawnił, że jest osobą L G B T, zdradził też, że mieszka ze swoim partnerem na wsi, ale w zasadzie to byłoby na tyle. Zdecydowanie bardziej Piasek otwarty jest w sprawach zawodowych. Andrzej Piaseczny w końcu przedstawił swojego partnera scenicznego. Co to za niesamowity duet. Fani wprost oszaleli. Andrzej Piaseczny po tym, jak zdecydował się na coming out, nieustannie pytany był o swojego partnera. Piasek, który jest osobą L G B T, ale wcześniej był w związku z kobietą o imieniu Mirka i mówił, że ma dwóch synów, jednak dawkuje informacje o swoim życiu prywatnym. Mimo że wyznał, że mieszka ze swoim ukochanym na wsi i jest życzliwie traktowany przez sąsiadów, a także że chciałby wziąć ślub ze swoim partnerem, nie zdecydował się pokazać go światu. Niedawno jednak rąbka tajemnicy o chłopaku Piaska uchylił jego przyjaciel. Z jego słów może wynikać, że mężczyzna Andrzeja Piasecznego jest zupełnie inny niż wokalista. Ciekawskim na razie te informacje muszą wystarczyć. Piasek za to właśnie przedstawił swojego partnera scenicznego i pokazał jego zdjęcie. Kropka. Razem robią naprawdę świetny projekt. Nie możemy doczekać się efektów. Kiedyś, dawno dawno temu bywało tak, że zanim jeszcze pomyślano o nagrywaniu czegokolwiek, zespół robił sobie najpierw zdjęcia. No i voila, oto jesteśmy. Z tym, że jak uważny obserwator naszych profilów dostrzegł, Kacper i ja jesteśmy już po próbach, a nawet mamy plakacik koncertowy bałwanek i płatki śniegu zgodnie z sugestią, żeby Kacpra przedstawić, znów i znów, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, proszę się mu dokładnie przyjrzeć, zanim przysłuchacie. No zresztą przecież na każdym z koncertów przedstawię piętnaście, dwadzieścia razy jeszcze. Ciąg dalszy nastąpi. Kratka, jeszcze zanim święta, tytuł, który daje duże pole do opowiadania nie tylko o tym, jak realizujemy nasz projekt, ale w zasadzie o wszystkim, co głowa na język przyniesie, prawda? Napisał na Instagramie Andrzej Piaseczny.